Eee... Właśnie. Czerwony wieszcz. Ostatnie co zostało przed wielkim finałem.
Halo. O, hej. Vi, dzwonisz w jakiejś sprawie, czy tak po prostu?
To pierwsze. Znalazłem w sieci twoje ogłoszenie w sprawie Swedenborga Riviery.
Aha, to... Cholera, zupełnie o tym zapomniałam.
Eee.
Czyli co, to już nieaktualne?
Znaczy wiesz, nadal bardzo chcę zrobić o tym materiał, więc jeśli zdołasz znaleźć cokolwiek nowego na temat Swedenborga, to stawiam kawior i szampana. Ale nie robię sobie przesadnych nadziei.
Nie zaszkodzi spróbować.
Proszę, proszę, ale dzisiaj tryskasz optymizmem. No dobra, niech będzie. Zainteresowałam się tym tematem tak z rok temu, po tym jak jeden z fanów Swedenborga wrzucił koktajl Mołotowa do oddziału Helvetii. Próbowałam znaleźć do faceta kontakt i nic, po prostu ściana. Wynajęłam prywatnego detektywa, ale wrócił z pustymi rękoma.
A adres I P powiązany z kontem? Znaczy na pewno używał demonów maskujących, ale ślad zawsze zostaje.
Proszę, proszę. Widzę, że mam do czynienia z profesjonalistą. Tak, tego też próbowałam. Udało mi się prześledzić sygnał do Santo Domingo, ale nie byłam go w stanie przypisać do konkretnego adresu. A domów, jak wiesz, jest tam sporo. Popytałam lokalsów, czy ktoś coś widział, coś wie. Obiecałam kasę. Nic. A więcej tropów nie miałam.
Rozumiem. Słuchaj, prześlij mi koordynaty ostatniego datatermu, po którym szedł sygnał, okej? Rozejrzę się. W najgorszym razie stracę godzinę, a w najlepszym. Kto wie?
No skoro nalegasz, czemu nie? Ale serio, Vi, nie nastawiaj się, że pchniesz sprawę do przodu. Pa.
Okej. Mamy kilometr drogi przed sobą. To zadanie jest bardzo fajne, lubię je. Ostatni sygnał. O, przegapiłem mój zjazd, panowie. I panie. Jak to się mogło stać?
W tym jak w Skyrimie po prostu się odpalało ten prędkość i się biegło. E, można było też sobie zrobić cicho biegi marki Szelest, w sensie buty zaklęte porządną perłą dusz, czy no, czy tam, czyli te, czymś tam, nie pamiętam. E, żeby ten, żeby cały czas dawały od zera do plus ileś tam prędkości ruchu. Atletykę to bodajże wtedy się ten ulepszało. I się zakładało i ściągało je cały czas, aż wylosowała się odpowiednio wysoka cyfra. Powiedzmy w górnych dziesięciu procentach. Kurde, idealne miejsce, żeby zaparkować wóz tutaj. I w te losując sobie były, było się w stanie właśnie tą w górnym procencie zrobić i...
Co się tak uwziąłeś na tego Swedenborga? Myślisz, że jak go znajdziesz, powie ci, jaki jest...
Czekaj, zaraz wracam.
No. Eh. Jesteśmy coraz bliżej.
Ha! Piracki router.
Myślisz, że to sprawka Swedenborga?
Jest jeden sposób, żeby się przekonać.
Aha.
Sygnał pokrywa się z tym, który tropiła... Dobra, idę.
Eh. Czasami zapominam, że tutaj po prostu można stać i coś robić, a nie być zamkniętym w tym. Dwa kilosy. Jazda. W tym, przez te, te, ten... E, e, wypustka z przodu podejrzewam, że niewygodnie się przesiada. E, w ten sposób. Jeśli miałbym płacić za naprawę samochodu, dawno zapłaciłbym fortunę. Nie byłbym mnie stać na ten wóz prawdopodobnie. <laughs> A, jeździłbym innymi. Ale jakoś lubię Rondite.
To jest chyba najbliżej czołgu, jak można się dostać podczas jeżdżenia tutaj. No nie, dobra, bazyliskiem jak się jeździ, to jest się zdecydowanie <laughs> bliżej czołgu, bo to jest transporter opancerzony, ale jeśli chodzi o pojazdy dostępne tak osobie, to Aerondight jest najbliżej czołgu z uwagi na to, że jest cholerycznie odporny, jest ciężki, więc można taranować nawet te takie pick-upy, którymi często Militech, znaczy pick-upy, to są takie pseudo-hammery, którymi jeździ Militech. I no. Aczkolwiek gdyby można było to zrobić coś na kształt czołgu, to to pewnie zrobiłbym to, co większość robi w G T A. Huh? No, jeszcze też nie wiadomość. Ale no. W tym S U V jest trochę bardziej wycofany. <laughs> W sumie jak przystało na osobę, która ma wkrótce umrzeć. Dobra, nie będziemy się pierdzielić. It's off-road time, panowie i panie. Woo! Okej, dobra. Tutaj potrzebuję jednak bestii. Nie chce mi się teraz coś zmieniać, więc okej, wracamy do bycia grzecznym chłopcem. Ogólnie wiem, że mógłbym tutaj skoczyć tym, e, panem szybkiego transportu, ale jest bardziej ten, jest bardziej, e, znaczy be, be, będzie lepiej, jeżeli po prostu sobie pojeżdżę, zobaczycie.
Sygnał prowadzi tutaj. I znów się urywa.
Da się tu wejść. Aha.
Cholera, kolejny router.
Ten twój cały Swedenborg ceni swoją prywatność.
O, myślałem, że się obraziłeś.
Bo się obraziłem. Ale wiesz, z kim innym nie pogadam. Mogę co najwyżej przeglądać twoje wspomnienia. A od tego, wybacz, zbiera mi się na mdłości. No dalej, hakuj, czy co tam masz zamiar robić. Niech się coś chociaż dzieje.
Eee, źle. Jeszcze raz. Misklik, cholera jasna. Było takie proste, no. Eee, wow. Chyba matematycznie, okej. Okay. Aha.
Sygnał prowadzi dalej. Do kolejnego terminala.
Ha, ha, ha! Mam wrażenie, że ktoś tobą pogrywa, Wi. Że tak będziesz jeździć od miejsca do miejsca, jak potem połączysz kropki na mapie, wyjdzie z tego wielki kutas i tyle.
To by się na pewno wpisywało w twoje poczucie humoru.
A żebyś wiedział, ten kutas byłby pierwszym dziełem Swedenborga, które ma jakikolwiek sens. Tylko pewnie dałby mu jakiś pretensjonalny tytuł.
<laughs>
Na przykład Fallus patriarchatu na straży toksycznej męskości. Co myślisz?
Że pora jechać dalej.
Eee, mam pięć lat.
Johnny zresztą też. <coughs> Chwilami każdy z nas ma pięć lat. Nie zniszczy tego, ile faktycznie mamy lat. Dobra, nie będę filozofował. Gazodechy. Mamy <laughs> kolejne miejsce odwiedzenia. Tylko dwa kilosy, więc bez tragedii. Aczkolwiek trzeba będzie jechać po totalnym zadypiu z tego, co widzę. Jep, oddalamy się od miasta. Ale spoko, spoko, jeszcze do niego wrócimy. Na <laughs> wielki finał. Zresztą ten Speedy czy Militech, ale to drugie mógłbym rozjechać. Czemu? A. Przypomniał mi się znowu jak ten, jak e, e, to zadanie, którym Johnny robił narrację. Niebo było ciemne i zachmurzone, widać było tylko blask księżyca i tak dalej, i tak dalej. Tak bym teraz tutaj widział. No w sensie, księżyc przez chmurę, ale e, jestem za bardzo skupiony na pieprzeniu bzdur, a za mało na kierowaniu. E, od jednej z tych rzeczy zależy, czy wbije się w ścianę. Czy jesteście w stanie zgadnąć, które dzieciaki? To się ciągnie trochę za długo ten, ten, ten motyw muzyczny. Seriously? No dobra. Wracaj do samochodu i... Teraz to nie wysiadać. Czy to jest jedno z tych miejsc, gdzie się... Gdzie trzeba zrobić gwałtowny zakręt, czy nie? Nie, chyba nie. Czasami tutaj po środku drogi stoi barierka. Ponieważ wal się na mordę. Hmm. No właśnie, górę, come on.
To weź jeszcze wyżej. Tam. Tam? Tu. No i raczej się pospieszyć.
Uff, wreszcie, cholera.
Patrz. Z takiej odległości nawet Night City wygląda ładnie.
Te. Jest.
Kurwa.
Niech zgadnę. Kolejny router? Moja teoria o kutasie wydaje się coraz bardziej prawdopodobna.
Yep. <sighs> Spoko, jest jeszcze lepiej. Aha.
I co? Sygnał prowadzi w kolejne miejsce?
Ta.
Ty, a może to jest właśnie wielka mądrość Swedenborga? Życie to podróż. Sensem pielgrzymki nie jest cel, tylko droga.
Brzmi jak straszne pierdolenie.
Wreszcie się w czymś zgadzamy. To dokąd prowadzi kolejny trop?
<laughs>
Do centrum Hatha Yogi w North Oaks? Do klasztoru w Tybecie?
Nie, do... do wesołego miasteczka.
O, a to ciekawe.
Co nie? Zrobimy szybki zapis, bo robimy skrót.
Ja.
Au. Ej, dwa i pół kilometra drogi przed nami, panowie i panie. No, i to faktycznie jest już finał.
Eee. Zastanawiam się, ile osób przede mną pokonało tę ścieżkę. No z tego, co nas nie mówiła, chyba raczej nikt, ale... Nie wierzę, że w Night City nie znalazł się chociaż jeden. No nie, no dobra, znalazł się jeden, ja, ale wiecie, o co mi chodzi. Jeden poza mną maniak, który by chciał to zrobić. Czy mi się wydało, czy ta trasa prowadziła przez środek tej bandy? W jednej z takich, ale nieważne. Nie potrzebuję sprawdzać, czy czasami G P S nie robi dziwnych rzeczy. Bo wiem, że je robi. Tak czy inaczej. To bodajże wesołe miasteczko w tym, w Pacyfice. Więc wiecie, że będzie bardzo smutne. Paradoksalnie. Wszystko w Pacyfice jest smutne. Z życiem na tym, na czele. No ale... Jak w wielu wypadkach dobry pomysł, który skończył jak większość dobrych pomysłów. Eee, za szybko. Nie pamiętam, czy droga jest prosta, czy nie. Ale jeżdżenie w tej grze jest takim przy... Wow! Jechał jakby nigdy nic, ale w pewnym momencie jego oczom ukazał się pojazd. Na bardzo krótką chwilę. I pozostawało tylko jedno pytanie. Czy gościu w tylnym siedzeniu pokazał mi środkowy palec? Uhu! Lewa strona do lakierowania. Dobrze, że zrobi to przejście podziemne, nie, nie muszę iść dookoła tej, te, tego... W sumie tej bryły. Tutaj gdzieś kiedyś z kimś się strzelałem nad tym przejazdem. Nie pamiętam, czy to był e, jakiś ten? Jakiś e, quest, czy po prostu tak się złożyło.
Hmm. Tu ślad się urywa.
Czyli co, facet chowa się gdzieś tutaj?
Może. A może znajdziemy kolejny router? Okaże się.
Ciekawe miejsce. W sumie dobrze współgra z twórczością tego typa.
W sensie? Że ten Luna Park to też karykatura ekscesów kapitalizmu?
W sensie, że to też prymitywna rozrywka dla idiotów.
Wiesz, się rozpierdoliło. A. No. Whatever works, I guess. Co to było? A.
Kapitał to krew globalnego systemu opresji. Pieniądz to narzędzie kolonialnej opresji umysłu. Podziały klasowe to mejoza anarchii.
Ale co to do cholery jest?
Jak to co? Swedenborg Riviera! <laughs> Gratulacje! Znalazłeś proroka Night City! <laughs> A to dobre! Filozof w skrzynce! Na korbkę! He, wrzuć mu parę baksów, może rzuci kolejną maksymą. <laughs>
Aż, aż wrzucę. Nie wiem, czy się da.
Spotkasz przystojnego lobbystę, kiedy najmniej spodziewasz się brutalnej rewolucji klasowej.
<laughs>
Każdy sukces rozcieńcza duszę.
Muszę się rozejrzeć. Ktoś musiał grzebać przy tej maszynie.
Poważnie? A może tam w środku jest pajac, który bardzo chciał zostać prawdziwym chłopcem?
No, sądzę, że jest. Musimy go wygrzebać.
Patrz. Ktoś ten automat podłączył do sieci.
No to na co czekasz? Zobacz, co można wyczytać z tych kabli.
Dobra, moment. Mm. Co się w ogóle kurde dzieje?
Ogarnijcie się do cholery!
A, kosiarze, okej. Oni mogą mnie nie lubić.
Środki produkcji powinny należeć do współslonej świadomości.
Kapitał to krew globalnego systemu opresji.
Te.
Okej, czyli jeśli dobrze rozumiem, ktoś zhakował automatycznego wróża, podmienił mu algorytm, żeby zamiast przepowiedni składał antysystemowe maksymy.
A potem podłączył go do sieci przez system routerów, które maskowały, skąd idzie sygnał. Genialne, po, po prostu genialne. Damy radę tego kogoś znaleźć? Chciałbym typa wyściskać.
Obawiam się, że to niemożliwe. Po pierwsze, nie zostawił żadnych śladów. Po drugie, ty nie żyjesz, John.
A, tak. Jak się dobrze bawię, zdarza mi się zapomnieć. Ej, Wi, nie odłączaj go, co?
Daj spokój, Johnny. Przecież nie pozbawię Night City najwybitniejszego filozofa.
<laughs> Racja. Zdrowie Swedenborga Riviery, niech żyje.
Każdy sukces rozcieńcza duszę.
O, Wi, niech zgadnę. Dzwonisz, żeby powiedzieć, że masz dość walenia głową w mur?
No, tak nie do końca. Coś jednak ustaliliśmy.
Jacy my? Ktoś ci pomagał?
Hmm? Nie, sorry, przejęzyczenie. A Swedenborg to jeden wielki żart.
Co? Jak to?
To automat. Bot, który łączy losowe słowa w pseudomądrości. Ktoś go podłączył do sieci i się pewnie z nas naśmiewa.
Cholera, Wi, to, to, to jeszcze lepsza historia niż myślałam. Przyjrzę się temu. Aha, no i zaraz prześlę obiecaną kasę. Dzięki, pa.
No i załatwione. Więc pozostało już tylko jedno. Spotkać się z Hanako. W S. <laughs> Charge! <laughs>